Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył się. Lecz członkowie Wysokiej Rady drwiąco mówili: innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli on jest Mesjaszem, wybrańcem Bożym. Szydzili z niego i żołnierze i podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: to jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, którzy tam, których tam powieszono, urągał mu: czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Nie słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Dzisiejszą uroczystością, Niedzielą Chrystusa Króla, kończymy i tym tygodniem stary rok kościelny, za tydzień pierwsza niedziela Adwentu. No dzisiaj to jest tak, brzmi, przynajmniej w uszach tych, którzy od Kościoła odchodzą, dawno byli poza Kościołem, mocno walczyli, krytykowali, teraz mają ogromną pożywkę z tytułu z jednej strony i słabości, i grzechu, i zgorszeń, które są w Kościele, ale z drugiej strony też tej zajadliwości, która zawsze była. Bo jak mieliśmy świętych, Jerzego Popiełuszkę, kardynała Wyszyńskiego i tak dalej, to i tak przecież zajadle ich krytykowano, szkalowano, oskarżano, et cetera, et cetera. Czyli czy ktoś będzie święty, czy ktoś będzie grzeszny, to i tak oskarżenia będą. Zawsze były, zawsze były, są i będą. Oczywiście lepiej być oskarżanym, jak się jest świętym, to wiadomo. Natomiast, natomiast kochani, to, że, to, że się oskarża, jeżeli ktoś jest słaby i grzeszny, to zależy też, z jakim nastawieniem się oskarża, bo można oskarżać, żeby jeszcze przydeptać, żeby rzeczywiście do końca zniszczyć danego człowieka, który sam siebie niszczy.
Ale można też napominać, czyli twardo, mocno mówić prawdę, także w pięty idzie, ale po to, żeby dźwignąć, żeby poruszyć, żeby potrząsnąć. Wszystko zależy od postawy serca. Wszystko zależy od postawy serca. Natomiast jeżeli chodzi o królowanie Pana Jezusa, no to myślę, że w dziejach Kościoła sami tego jesteśmy i świadkami, i uczyliśmy się o tym pewnie, nieraz słyszeliśmy. Cały czas jest pewne napięcie. Dlaczego? Bo we wnętrzu, w sercu człowieka jest pragnienie dobra, sprawiedliwości, pokoju, dostatku, dobrych relacji. No nie mówcie, że tego nie pragniecie. Ja tego pragnę. <laughs> I pokoju, i dobrych relacji, i dostatku, i... No każdy chyba tego pragnie, no nie? Natomiast doświadczamy czego? Tego, że nie jesteśmy w stanie do końca tego pragnienia spełnić. Do końca być spełnionymi w tych pragnieniach. Nie jesteśmy w stanie. Która żona ma idealnego męża? Ręka w górę. <laughs> Który mąż ma idealną żonę? Ręka w górę. Który proboszcz ma idealnych parafian, tak? <laughs> Nie, idealnych nie mam, ale mam najlepszych na świecie. Nie dlatego, że są super święci i tak dalej, że nie doświadczam trudu w relacjach i, i ich nie ranię, bo tak jest, tylko dlatego, że są dani mnie, a ja im, że innych nie mam na tę chwilę, na tych czas. Dlatego ci są najlepsi. Ze wszystkim, co mają. Z wadami, słabościami i talentami, obdarowaniami. I to pragnienie, jakie jest we wnętrzu, w sercu człowieka, kochani, jest niespełnione. Z jednej strony pułapką było budowanie Civitas Dei, czyli Państwa Bożego. Słuchajcie, na tę pułapkę to nawet święty Augustyn dał się nabrać, doktor Kościoła, wielki teolog, znawca niesamowity, jeden z wielkich doktorów Kościoła, bo mówili o Państwie Bożym, czyli chcieli zbudować Królestwo Boże na ziemi. I słuchajcie, co nowe wybory, co nowe władze, to gdzieś jest ukryte takie pragnienie, no może już teraz będzie dobrze. No i jest. Było kiedykolwiek? Powiem wam więcej, nigdy nie będzie. Będą okresy, gdzie będzie lepiej, ale nigdy nie będzie idealnie. I nie mówię tutaj usprawiedliwiając obecnie rządzących, poprzednią ekipę, czy tę, która wygra wybory w nadchodzącym roku. Nie, nie, zupełnie, jestem daleki. Właśnie błędem jest utożsamianie i realizacja tych pragnień bez wiary. Co nam daje wiara? Wiara daje nam pewną przestrzeń, pewien dystans i realizm. Jaki? Dla człowieka niewierzącego to będzie bajka, nie realizm, ale dla człowieka wierzącego jest to realizm. Nieba na ziemi nie zbudujesz.
Nieba na ziemi nie zbudujesz, chociaż już masz wprowadzać zasady nieba. Przypomnę tutaj taki wtręt, który mówiłem nieraz o tak zwanym zadatku. Ktoś komuś remontuje mieszkanie i przychodzi pracownik, robotnik, przychodzi fachowiec i mówi: szefie, raczej nie szefie, tylko właścicielu tego mieszkania, którego remontuję, słuchaj, kasa mi się kończy, ja wiem, że ma być taka i wypłata, no ale daj mi część teraz tej wypłaty, taką i taką, później odliczysz to od tego, co ma być zapłacone, o co się umówiliśmy, no bo ja teraz potrzebuję na życie, na chleb. Czy on już otrzymuje zapłatę? Otrzymuje. Czy już korzysta z niej? Korzysta. Czy ma pełną? No nie. Ale czy już może korzystać z profitów, które daje zapłata? No tak. I słuchajcie, to jest właśnie to. My już możemy doświadczać rzeczywistości nieba na ziemi, ale nigdy w pełni. Zawsze tam, gdzie jest poruszenie, gdzie wzruszenie, gdzie jest otwarcie serca. Teraz nam się oczywiście w różnych frakcjach, różnych tych odwraca w drugą stronę. Ale sam moment, kiedy, kiedy nasi sąsiedzi za wschodniej granicy uciekali, kiedy otwarliśmy i domy, i serca, i portfele, i wszystko, nie było idealnie i nie będzie. Ale to był kawałek nieba na ziemi. Teraz im dłużej będzie mieszkać razem, tym będzie więcej piekła, no nie? Nie w znaczeniu takim, że źle prorokuję, tylko cała słabość i tak będzie wychodzić i z sąsiadów, i z nas. I z nas. Dlatego zauważcie, jak Pan Jezus mówił o królowaniu to i mówił do Piłata, mówił: królestwo moje nie jest stąd, ale jednocześnie jest na tym świecie, ale obecne inaczej, w innej formie, w inny sposób. Błędem było Civitas Dei, czyli Boże Państwo budować w sensie realizacji pragnień nieba. Ale błędem też jest zupełna druga skrajność, czyli odrzucanie rzeczywistości Królestwa Bożego i nieba i mówienie, że ono nie ma jakiegokolwiek wpływu na rzeczywistość doczesną, bo ma. Bardzo konkretny. Ksiądz Marek Dziewiecki mówi o tym, że, że dzisiaj nowocześni ludzie to mają przede wszystkim na ustach dwie wartości. Tolerancja i demokracja. No i obśmiał to, bo ani tolerancja, ani, war- ani demokracja nie są wartościami. Tolerancja to żadna wartość. Tolerancję można zaakceptować z punktu oczywiście biblijnego. Na zasadzie można tolerować gusty, smaki, sposób ubioru i tak dalej. Natomiast Nie można, tolerancja to nie jest postawa chrześcijanina. Chrześcijanin ma tylko jedną postawę. To jest miłość. To, że to jest wysokie wymaganie, to, że nie dostajemy, to, że zawsze będziemy w jakiś sposób niedoskonali, to jest inna sprawa. Ale to jest jedyna postawa. Miłość bliźniego, miłość Pana Boga, miłość siebie samego i miłość nieprzyjaciół. Wszędzie jest miłość. Nie tolerancja. Tolerancja to jest tolerowanie na zasadzie nie wchodź do mojego ogródka, co w swoim robisz, nawet gdybyś sobie robił krzywdę, czy się zabijał, to mnie to zupełnie nie obchodzi. Proszę, rób co chcesz. To nie ma nic wspólnego z wiarą i z, to, z tym, co nam Pan Bóg przekazuje. A demokracja to nie jest wartość, tylko to jest system rządzenia. Monarchia czy demokracja? No dzisiaj mówimy demokracja. Ale słuchajcie, jedno i drugim jest systemem rządzenia i nie jest wartością, bo może być mądry król i wtedy w królestwie mają w miarę dobrze i może być głupia większość, która podejmuje głupie decyzje i wtedy wszystkim będzie źle. Natomiast czy demokracja, czy króle, monarchia, czy jakikolwiek inny system rządzenia zależy od tego, co jest we wnętrzu, w sercu. I to jest przestrzeń dla królowania Pana Jezusa. To jest ta przestrzeń. Królestwo Boże pośród was jest, powiedział Jezus. Nie idźcie tam ani tu. Jak wam powiedzą, oto tu jest, oto tam jest. Wielu przyjdzie pod moim imieniem, ja jestem. Nie chodźcie za nimi. Królestwo Boże pośród was jest, bo Królestwo Boże jest w relacji. Trójca Święta to nie jedno, jedyny Bóg. To Trójca Święta, jeden Bóg w trzech osobach. Dlaczego? Bo, bo miłość jest w relacji. A relacja między Ojcem a Synem jest osobą, jest uosobioną. I to jest Duch Święty, dlatego On rozlewa Bożą miłość, dlatego miłość jest owocem Jego działania. Dlatego On jest uosobioną miłością, dlatego prosimy Ducha Świętego, Jego dary i charyzmaty. Charyzmaty są po to, żeby sobie nawzajem służyć, a nie żeby się nimi szczycić, że jestem charyzmatyk obdarowany. Charyzmat jest zobowiązaniem, talent jest zobowiązaniem. Władza jest służbą i zobowiązaniem, bo otrzymujesz na pewien czas dany urząd, dane miejsce. Kochani, każdy z nas ma, nawet jak jesteście yy, i czy proboszcza, czy sołtysowania, czy bycia ojcem, matką, czy pójścia jako radny w gminie, tudzież wyżej, w inne przestrzenie.
Owszem, to jest władza, ale teraz jeżeli tam jest człowiek, w którym jest, w którego sercu jest Królestwo Boże i jego zasady, to będzie nie bez słabości, bo ideałów nie ma, ale rozprzestrzeniał Królestwo Boże. Ale jeżeli urząd obejmie ten, w którego sercu jest piekło i antywartości, no to będzie rozprzestrzeniał drugie królestwo. I kończąc, dlaczego to jest tak ważne, żebyśmy nie, nie mieli tych pojęć? Z najbliższymi, tymi, z którymi mam największy kontakt, rozmawiam, <clears throat> bo oczywiście te tragedie, ten kryzys w Kościele, te różne rzeczy, dlaczego najboleśniej przeżywamy? Czy ja przeżywam, czy ci ludzie, którzy kochają Pana Boga, wiarę? Dlatego, że to nas dotyczy, że to się na naszych oczach dzieje. Ale jakbyśmy tak wzięli podręcznik historii, to zobaczylibyśmy, że takich kryzysów było mnóstwo. Że w pewnym momencie historii Kościoła było trzech papieży i to nie jeden emeryt, a drugi faktycznie sprawujący urząd, tylko takich, którzy konkurowali ze sobą i każdy mówił, ja jestem prawdziwy. I mieli swoich zwolenników. Były księstwa, gdzie biskupy byli książętami, mieli swoje armie. Jak przyszła reformacja, to szybko się wypisywali z kościoła. Dlaczego? Dlatego, że to, co było własnością kościelną, a nie z ich, stawało się nagle ich własnością. Biznes jest biznes, no. I słuchajcie, to są realia i one są pełne historii Kościoła i można to przeczytać w podręcznikach, w książkach <clears throat> z imprimatur przez katolików pisanych, żeby nie było, że tylko wrogowie piszą. Ksiądz Dariusz Oko jasno się rozprawia z lawendową mafią. Dlatego został pozwany do sądu przez księdza <laughs> katolickiego przed Trybunałem Świeckim w Niemczech. Można sobie to posłuchać i obejrzeć. Dlatego jeżeli zbytnio utożsamimy i wejdziemy w to królowanie idealistycznie i chcemy zbudować niebo na ziemi, to dojdziemy do absurdu. Jeżeli odrzucimy królowanie Chrystusa w tej przestrzeni ducha i serca i nie będziemy wprowadzać tego na tyle, na ile umiemy, jak możemy w rzeczywistość doczesną, to dojdziemy do, no do tego, do czego doszły systemy ateistyczne, do tego, do czego doszedł nazizm. System ateistyczny. Kochani, w Niemczech hitleryzm to jest narodowy socjalizm. To nie jest prawi-, to tam nie było prawicowych rządów, a Hitler został wybrany w demokratycznych wyborach.
Cały komunizm, ateizm, który odrzucał Pana Boga, setki, tysiące, miliony ofiar. E, dlatego księdza Marka Dziewieckiego znowuż przytaczając, są dwie postawy skrajnie niewłaściwe i jedna właściwa. Pośrodku. Z jednej strony mamy bardzo konkretnie mieć świadomość, docześnie żyjemy. Bez struktur, bez władz, bez pewnej hierarchii nie jesteśmy w stanie funkcjonować. Będzie bezład, anarchia. Ale jednocześnie mamy mieć pragnienie nieba, które będzie w pełni zrealizowane, kiedy w pełni Jezus przyjdzie i objawi się. Jeżeli zrezygnuję z tego pragnienia, to jestem skazany na budowanie nieba na ziemi, a w ten sposób budując przez nazizm, komunizm, tylko jedno można zbudować – piekło na ziemi. A święci, naprawdę święci, to byli ci, wokół których roztaczała się atmosfera nieba. W, w sąsiedztwie których, w obliczu których inni odzyskiwali chęć, nadzieję do życia, cel w życiu i takimi mamy być. Przy całym realizmie. I być może to, co się dzieje, ten czas oczyszczenia ogromnego w Kościele, jest wezwaniem dla nas, żebyśmy brali osobistą odpowiedzialność przed Panem Bogiem za tę przestrzeń, która jest zależna od nas, bo każdy z nas ma władzę, ma przestrzeń królowania. I oby to było królowanie Boże, mimo że nie przez ideały czynione.